Życie ludzkie jest bardzo cenne. Przyjedźcie i pomóżcie nam je uratować.
Ten krótki filmik przygotowany przez uczniów Szkoły Podstawowej nr 11 imienia Hieronima Skurpskiego w Olsztynie zaskarbił sobie uznanie jury konkursu Super Moc Pierwszej Pomocy, który ogłosiło Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc w Olsztynie.
Pomysł, żeby zorganizować tego typu zajęcia, wypłynął od naszych ratowników medycznych, pielęgniarek. Z racji codziennie wykonywanych obowiązków widzą, że istnieje potrzeba edukacji zarówno osób starszych, jak i dzieci, na przykład jak zareagować w sytuacji zagrożenia zdrowia, życia, czy po prostu jak skutecznie i szybko wezwać pomoc.
Zgłosiliśmy się do konkursu, ponieważ dbamy bardzo o bezpieczeństwo naszych uczniów i chcielibyśmy, żeby oni również poczuli się bezpieczni i potrzebni. Na lekcjach techniki, na lekcji edukacji dla bezpieczeństwa również przekazujemy wiedzę z pierwszej pomocy.
Nagrodą w konkursie Super Moc Pierwszej Pomocy była wizyta ratowniczek medycznych w szkole i warsztaty z pierwszej pomocy. Uczniowie przypomnieli sobie, jak w razie potrzeby wzywać odpowiednie służby i jakie informacje przekazać dyspozytorowi. Mieli też okazję zapoznać się ze sprzętem na co dzień używanym przez ratowników medycznych i lekarzy.
Dzieciaki nie boją się udzielać pierwszej pomocy, nie ma żadnego problemu z tym, żeby wezwać pomoc, pochylić się nad kimś, kto faktycznie leży, coś się stało, a nie przejść obojętnie. Także uczymy także takiej empatii i myślę, że to będzie zdecydowanie procentowało w przyszłości.
Dzieci bardzo chętnie i aktywnie uczestniczyły w zajęciach.
Uczymy się, co mamy robić, gdy będzie niebezpiecznie.
I co już mieliście okazję przećwiczyć?
Jak komuś będzie słabo, po jaki numer trzeba zadzwonić?
Jak się owija kogoś, żeby nie było zimno. Jak się kogoś bada.
Fajne zajęcia?
Tak.
W każdej ze szkół, które zwyciężyły w konkursie Super Moc Pierwszej Pomocy, ratownicy medyczni pojawili się dwukrotnie. Warmińsko-Mazurskie Centrum Chorób Płuc już planuje kolejną edycję konkursu, którą chce rozszerzyć na cały region.